Pani córka od lat jest w śpiączce. Proszę mi powiedzieć, czy teraz, już w 2020 roku, te szanse na to, że ona się w końcu wybudzi, wzrosły w jakimś stopniu?
Pytanie pana ma związek z wyścigiem z czasem i z badaniami naukowymi świata. Dlatego, że po prostu naszym zadaniem jest w tej chwili utrzymywać ją w jak najlepszej formie i to robimy i ona jest w dobrej formie. To jest bardzo rzadkie, żeby po tylu latach ktoś po prostu często jeszcze żył albo był po prostu, miał tak dobre wyniki. I to wszystko się dzieje i ona po tych wszystkich zabiegach, które do tej pory robiliśmy, jednak tak minimalnie nie degraduje się, tylko na przykład jej się poprawia EEG i miała po raz pierwszy falę alfa w mózgu, czyli znaczy te normalne. Wcześniej ich przez lat 18 nie miała. Więc to są takie minimalne rzeczy. Oczywiście to są dane dla neurochirurgów i neurologów. Dla nas specjalnie nic z tego nie wynika, ale chodzi o to, żeby ją... Nauka idzie do przodu i teraz na przykład ten projekt, o którym tu dzisiaj wspominałam, komórki neuralnej macierzystej z poronień naturalnych, jest jakimś światłem w tunelu i teraz jak szybko to się uda zrobić i czy to się uda zrobić, czyli właściwie są dwa suwaki, tak? Jeden wytrzymałość organizmu i jego dobra forma, a potem odkrycia naukowe świata na ten temat. I to wszystko robimy. Tylko po prostu no, to już nie jest w naszych rękach. Robimy wszystko, co można w XXI wieku na ten temat zrobić. W kwietniu robimy workshopy w Warszawie, gdzie przyjedzie top świata medycznego na ten temat do Warszawy. Także takich projektów, nie tylko budzik, nie tylko ten projekt naukowy komórki, ale również ludzie, którzy mają doświadczenie w tym, zintegrujemy ich tu, wymienimy doświadczenia, zobaczymy, co z tego wynika. Oni się zastanowią, jak to podać, gdzie to podać, w jakiej ilości, czy dokomorowo, czy do hipokampa. To wszystko są otwarte pytania, no, o tym trzeba rozmawiać. Jak również otwieramy przychodnie dla neurologów i neurochirurgów, gdzie będzie konsultacja, gdzie będzie można podjąć decyzję, co dalej mam robić, mam guza, mam coś tam, gdzie się będzie można spotkać i dostać wyczerpujące odpowiedzi. Także te cztery rzeczy robimy do maja. To jest naprawdę gęsto.
Ja Was, drodzy Państwo, serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału przeambitni.pl.